Dwa tysiące osiemnasty rok. Maciej Musiał poprosił mnie o relację dotyczącą działań Komitetu Obywatelskiego.
Profesor Janusz Jurkowski, pani profesor Maria Chmielowa z Akademii Medycznej, pan profesor Jerzy Fedorowski z Uniwersytetu, Olgierd Bem,
Nazywam się Henryk Śląski. Byłem rzecznikiem Komitetu Obywatelskiego w Poznaniu.
prezes Klubu Inteligencji Katolickiej i Janusz Pawlicki jako
Zapomniałem, no tak, dwa razy, dwukrotnie wywiało mi do Warszawy. Pierwszy, za pierwszym razem to był dziewięćdziesiąty drugi rok. Zostałem podsekretarzem stanu w kancelarii, to nie była, to był Urząd Rady Ministrów w rządzie pani premier Hanny Suchockiej i dostałem tam zadanie dość takim, powiedział, trudne, bo zostałem sekretarzem Komitetu Społecznego Rady Ministrów. To była taka struktura. Zresztą muszę powiedzieć, że posiedzenia tamtego rządu nie trwały dłużej jak dwie, dwie i pół godziny. Pani, Han, pani, pani profesor Hanka Suchocka, czy Hania Suchocka, jakbyśmy mogli powiedzieć, twardo tego przestrzegała, a to dlatego, że były dwa komitety. Jeden był ten społeczny, drugi był ekonomiczny. Jeżeli coś nie przeszło przez te komitety, to spadało z posiedzenia, prawda? Musiało mieć rekomendacje tego komitetu jednego i drugiego i dopiero wówczas można było o tym rozmawiać. Wtedy powstały te, jak się przegraliśmy tym jednym, jednym głosem, prawda, w parlamencie odwołano ten rząd. To zostało pięćdziesiąt pięć projektów ustaw prawie gotowych do roboty. No jak wiadomo, one nigdy nie przechodzą do następnego parlamentu. Tak to wyglądało. Potem kilka lat spokoju, znaczy pracy znowu zawodowej i w dziewięćdziesiątym siódmym roku znowuż mnie pociągnął. Aha, a w tym, w tym rządzie, oprócz tego, że, że byłem sekretarzem Komitetu Społecznego Rady Ministrów, to przygotowałem z kilkoma osobami projekt reformy służby zdrowia z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jak ja bym dzisiaj wyciągnął ten, ten dokument, a jest on, jest to wydrukowany, to się okazuje, że wszystko jest nadal aktualne. Niestety tu mamy największe, jeśli mogę powiedzieć o największej porażce, jaką mamy w budowie czy przebudowie struktur państwa, to w tej dziedzinie mamy klęskę za klęską. Dzisiaj bym nie, nie potrafił powiedzieć, od czego trzeba zacząć, bo to tak głęboko się Te struktury, że tak powiem, rozeszły. No, mamy dziką prywatyzację właściwie <laughs> służby zdrowia i tak dalej, więc to, to jest jakby wątek dodatkowy. Także to się nie udało. Wtedy nam, kiedyś z Hanią Suchocką rozmawiałem, trochę zabrakło odwagi. Czesi wtedy wprowadzili u siebie reformę służby zdrowia. Po roku prawie zbankrutowali przez leki, ale bardzo szybko skorygowali to i yy, <laughs> dzisiaj to my jeździmy się do nich leczyć, prawda?
Hmm.
A nie odwrotnie. A tak na marginesie to powiem, że, że te, te wszystkie próby, które były wtedy podejmowane właśnie tutaj, no niestety były blokowane przez niektórych kolegów, <laughs> którzy mieli trochę inne pomysły. Ciągle obracało się na brytyjską służbę zdrowia i, i właściwie to nam trochę przeszkadzało. No, to, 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 to nie był ten wzorzec, który warto było powielać. Zresztą do dziś to trwa, prawda? Kolejki są stamtąd, do specjalistów. To myśmy tego nie wymyślili. A kończąc ten wątek powiem tak. Ja jestem socjologiem medycyny również i po tych wszystkich perturbacjach ja prowadziłem badania na temat tego, jak, jak powinno wyglądać to, jak przebiegała ta reforma, co się potem zdarzyło. I wniosek jest taki, że w Polsce żaden projekt, no już taki duży jak choćby późniejsze kasy chorych, nie przetrwa dłużej niż dwa lata. Każdy, kto zajmuje się działalnością publiczną, wie, że po dwóch latach nie jesteśmy w stanie ocenić, czy to było dobre, czy to było złe. I mamy ciągle powtórkę tego, prawda? Dwa, trzy lata i następna jakaś takie, następne zawirowanie, co powoduje bardzo poważne perturbacje. A za drugim razem to był dziewięćdziesiąty siódmy rok i wtedy właśnie rzeczywiście mm, przypadła mi rola mm, też takiego szarżującego na, na przedpolu, bo dostałem zadanie mm, jako pełnomocnik pana premiera Buzka yy, do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi. I przygotowałem taki projekt ustawy o działalności właśnie i współpracy z organami państwa, no ale on nie przeszedł niestety. Został zablokowany przez niektóre osoby. Wprowadził następny rząd. Miał gotową, miał gotowy projekt ustawy, były tylko pewne drobne tutaj korekty. No i do dziś ta ustawa działa. Także tak to, tak to wygląda. No i oczywiście przygotowaliśmy też, yy, brałem udział w tych dwóch zespołach dotyczących czy budujących reformę służby zdrowia i reformę terytorialną. To sobie, no, tak to, tak to wyglądało. Ale przyznam szczerze, że przy, w tym drugim przypadku po dwóch latach poprosiłem o dymisję.
Nie mogłem się dogadać z niektórymi osobami, zwłaszcza z jednym z ministrów finansów, który po prostu blokował wszelkie działania związane z właśnie z tą ustawą, o której tu mówiłem. Tak więc stwierdziłem, że to już nie ma sensu się, jak to mówią, kopać z koniem. Tak? <laughs> Podziękowałem. No i kiedyś tam pan premier, będąc tu w Poznaniu, powiedział, że on sobie nie zdawał sprawy, jaką robotę myśmy tam jednak wykonali, ale on o tym nie wiedział. Na, przez rok byłem na stypendium w Berlinie, w takiej szkole właśnie pracowników socjalnych i to mi dało ten asumpt po powrocie, że trzeba zbudować też taką strukturę, która profesjonalną kadrę buduje na poziomie akademickim, nie na poziomie szkoły pomaturalnej, bo była, u nas było szkolenie, ale mhm. na poziomie szkół pomaturalnych. Więc przyjechałem z pewnym pomysłem, wcześniej też, bo ja jestem z pierwszego zawodu pracownikiem socjalnym, tylko z sześćdziesiątego szóstego roku, więc tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Więc to mi tam gdzieś zostało. Zresztą całą działalność jako socjologa też wiązałem z tą sferą, którą bym określił działać wśród tych, którym gorzej. Zawsze, zawsze jakoś tak z tymi problemami się tutaj zajmowałem do końca swojej takiej działalności na uczelni. No, to chyba wsio. Ja muszę powiedzieć, że poza jedną osobą bardzo mi bliską, bo to mój szwagier, który został wskazany w telewizji przez kogoś, kto się wystraszył <laughs> i, i, i tak dokładnie określił, z kim się kontaktował, że myśmy z żoną wiedzieli od razu, że, że to chodzi o naszego bliźniego. To prawdę mówiąc, myśmy nie mieli. Ja w swoim otoczeniu nie spotkałem, w ogóle nie mieliśmy takich sytuacji. Najlepszy dowód, że poza tam takimi spektakularnymi najściami służb bezpieczeństwa, znaczy raczej straszącymi nas niż, niż próbującymi cokolwiek, cokolwiek z nami robić, no właściwie nie mieliśmy. Ja pamiętam takie spotkanie, gdzie, gdzie oczywiście te gry, myśmy byli troszeczkę po szkoleniach jednak, co by tu nie mówić, prawda? Jak należy rozmawiać w razie czego. Po pewnym czasie już trzeba było wiedzieć, że się nie rozmawia na dobrą sprawę z tymi osobami. Ja zapamiętałem sobie taką, taką formułę, którą kiedyś jeden z profesorów prawa nam powiedział, że nie zadaje się pytań, na które nie można udzielić odpowiedzi. I podał przykład, kiedy pan przestanie bić swoją żonę. No i, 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 i jeżeli taką, taką formułę się przyjęło w rozmowie na przykład z przesłuchującym, no to w pewnym momencie przez to nie było już przestrzeni do, do kontaktu i się milczało, prawda? No bo To były właściwie moje doświadczenia nie wskazywały na to, że ktokolwiek wokół nas cokolwiek tam robił. Do, do, zgłosiłem się do, do I P N u i, i tam poza... Zostało wyczyszczone wszystko. Znaczy to nic... Aha, dostałem... A, zdarzało, zdarzyło mi się tak, że zabrano mi maszyny do pisania. Miałem dwie akurat w domu. No i tak nie oddawano mi tych maszyn. A jeden z tych panów stołował się w takiej bufecie, gdzie ja się stołowałem. W pewnym momencie mnie to tak zdenerwowało, że podszedłem i publicznie mówię, proszę pana, kiedy pan mi odda te moje maszyny? I muszę powiedzieć, że <laughs> za dwa dni miałem wezwanie. <laughs> Nie wiedziałem po co, no ale no, dostałem te dwie maszyny, prawda, i, i wróciłem do domu, ale to takie trochę jest, jest prześmiewcze. Natomiast smutniejsze miałem, jeżeli chodzi o, o tego typu rzeczy, to miałem refleksję po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy w jednej z księgarni, na jednym z osiedli, blisko mnie nawet, tam szukałem jakiejś książki, spotkałem dwóch panów, którzy byli właścicielami tego, którzy akurat w moim mieszkaniu dwa razy się pojawili, więc i też publicznie im przypomniałem, prawda, wizyty. Także to <laughs> tak, tak to jest. Natomiast nie mieliśmy, ja nie miałem poczucia, no, nie wiem, może, może to było to, że, że mm, jednak to byli ludzie, którzy sobie naprawdę mocno ufali. Najlepszy dowód w Warszawie nie było żadnych wpadki, nie? Tyle lat. Pewnego razu dostałem też wezwanie i, i bo w domu, tam z domu to pozabierali różne tam rzeczy, jak to zawsze bywa, żeby chociaż coś tam mieli do swoich protokołów, że, że akcja była udana. <laughs> No, no i yy, oddano mi te dokumenty, ja je mam do dziś nawet. I tam piszę, oddać Zbyszkowi, się lekko zdenerwowałem, bo ja tam z nikim na ty <laughs> raczej nie byłem, ale po, po piśmie i po formule, jaką, jaką zastosował ten, tenże autor, ja przypomniałem sobie, że mieliśmy wśród naszych kolegów jednego oficera, właściwie dwóch historyków, którzy byli, ale to wcześniej, prawda, byli zawodowymi oficerami S B, więc być może, że tam gdzieś ten Zbyszek się pojawił, bo ja z nim <laughs> wcześniej w takiej komitywie nie byłem. Już przy okrągłym stole było widać, że nie mamy koncepcji ekonomicznej. Tam było jasne, nie było pomysłu ekonomicznego poza wolnym rynkiem jako hasłem. I to później no oczywiście zaciążyło, natomiast Myślę, że wielu z nas, znaczy wiele osób miało zbyt, zbyt duże oczekiwania. Zawsze mówię, że czterdzieści milionów ludzi, no nie, no może trzydzieści pięć milionów ludzi, tak, miało trzydzieści pięć milionów marzeń. Mieliśmy te same, wszyscy, prawda? I teraz pytanie, w jakiej kolejności <laughs> poczynić takie działania, żeby, żeby to zaspokoić. Dlatego ja kładłem, to aż, aż mnie nazywano często naiwnym i, i męczącym w różnych rozmowach, bo ja uważałem, że trzeba zacząć od zdrowia. No po prostu do dziś tak uważam, <laughs> że jeżeli nie zbudujemy struktur, które przygotują nam zdrowych obywateli do różnych rzeczy, do pracy przede wszystkim, no to, to będzie kłopot. Tak? Więc jakoś tak się zdarzyło, że, że niestety ta kwestia jest ciągle rzeczą otwartą. Ale wydaje mi się, że to przełamanie było dla mnie najistotniejsze. Ja się do dziś czuję wolnym człowiekiem. I ja się czułem wcześniej już też wolnym, ale, ale decyzje życiowe, to co się stało z moimi dziećmi, z dziećmi przyjaciół, znajomych, to wszystko, co, co wiąże się z takim awansem społecznym, co by tu nie mówić. Natomiast mam dwie poważne, dwa poważne zastrzeżenia, właściwie jedno potężne. To, jak pozostawiono dzieci P G R-owców. To uważam, że to jest klęska po osiemdziesiątym dziewiątym roku, ponieważ żadna inna grupa czy kategoria zawodowa, która była przekształcana, nie została pozostawiona sama sobie. Byłem na takich badaniach, zresztą żona jest ze Słupska, więc tam w tym rejonach bardzo długo, od dawna funkcjonujemy. I byłem w takiej wsi, gdzie oczywiście to prawie film można było zrobić, wszystko, niczego już nie było, wszystko było już wykradzione z tych, z tych obiektów P G R-owskich. No, rozmawialiśmy z kobietami, bo z mężczyznami się nie dało rozmawiać, bo oni tak raczej od rana to nie nadawali się do rozmów, tak? I oni, te kobiety były bardzo świadome, proste kobieciny mówili tak: proszę panów, my już, nasze życie jest przegrane, ratujcie nasze dzieci. I właściwie tylko jedna instytucja się tym zajęła. Ten Komitet Tysiąclecia chyba, który ma fundację, tak, która, która właśnie, tak, ale oni ratują te dzieci i słusznie te najzdolniejsze, prawda?
Fundacja Trzeciego. Fundacja Trzeciego Przybycia.
Mamy już dzisiaj naprawdę świetną kadrę z tego zaciągu, jeśli można takiego języka tutaj użyć. Natomiast w pozostałych przypadkach ja nie słyszałem, żeby były jakieś programy, które by pomagały. Jeden z księży też chyba na W województwie koszalińskim ówczesnym chyba, chyba też takie coś robił, bo co on tworzył? Pracę, tak? Tworzył do pracy, nie do zasiłku, tylko do pracy. Więc to uważam za wielką, wielkie, wielkie, wielką porażkę, którą mieliśmy. Zostawiliśmy tak dużą grupę ludzi właściwie bez perspektywy, prawda? Cieszyłem się z każdej, z każdej zmiany, która... No, cieszyłem się na pewno również z tego, co, co przyniosły nam te nowe struktury, czyli i NATO, i, i, i Unia Europejska, bo co by tu nie mówić, no, nagle miałem paszport w domu, no, <laughs> mówiąc bardzo prymitywnie tutaj o tym. Tym niemniej te kontakty pozwoliły zwłaszcza pokoleniu naszych dzieci zobaczyć inaczej funkcjonować. Aczkolwiek wcale konkretnym kolejnym ekipom nie będzie łatwo z tą młodzieżą, prawda? Bo oni mają troszeczkę inne zaplecze już, prawda? Kulturowe. Trochę inaczej myślą o tym. Na pewno nie jest to kontynuacja z tego, co myśmy, myśmy robili. My musimy zamknąć ten, ten etap. Zrobiliśmy coś, co, co wyprowadziło nas z jakiegoś kręgu niemocy. No i dzisiaj to już trzeba się bawić samemu. Znaczy każdy z nas musi rozstrzygać, co dalej z tym państwem, z naszym społeczeństwem, sami ze sobą. Także to... Ale ja jestem optymistą. Znaczy uważam, że ludzie coś zepsują, to i naprawią. <laughs> Także to jest oczywiście prymitywne, co mówię, ale, ale z drugiej strony myśmy na tym budowali też. Na budowaniu, na zaufaniu, na zaufaniu, na zaufaniu. Jako socjolog uważam, że bez, bez tego nie ma możliwości zbudowania wspólnoty. Tak? Bez zaufania. Jeżeli to nam pęknie, no to będziemy mieli poważne kłopoty. No przede wszystkim tożsamościowe, prawda? Tożsamościowe. Wiesz, jest takie przekonanie wtedy, że prawo wszystko załatwi, prawda? Norma prawna, prawda?
A, tak, napiszemy ustawę i w ogóle poprzednia szczęśliwa jest.
Tak. Tak, tak. Zresztą w ogóle w Polsce mamy taką sytuację. Ja miałem przyjemność być seminarzystą pana profesora Ziembińskiego, sławnego Gandhiego w Poznaniu. I pamiętam, że kiedyś na seminarium zapytaliśmy go, panie profesorze, on był członkiem Rady Legislacyjnej w tamtym czasie. Panie profesorze, a co ustawodawca miał na myśli, tworząc jakiś zapis ustawowy? A profesor mówi, proszę pana, nie miał nic na myśli, bo nie miał czasu. I to jest to, jest to, co właściwie przez cały czas nas prześladuje, prawda? Przedwczoraj opiniowałem taką projekt ustawy o centrach usług społecznych. No po prostu no, ręce opadają, po prostu. Ręce opadają.
Ktoś wziął, posklejał. Nie wiadomo w ogóle, kto to daje, jakie jest uzasadnienie. Poza tym mamy... Wiele ustaw ma charakter techniczny norm, a nie rozstrzygających zasadnicze kwestie. Normy techniczne są do rozporządzeń. <laughs> Prawda? Hanka Suchocka, o której mówiłem, ona nigdy nie dopuściła do procedowania jakichś projektu, projektu ustawy, kiedy nie było rozporządzeń.
Projektów rozporządzeń.
W ogóle musiały być wszystkie rozporządzenia do ustawy. Oczywiście pod koniec również tego krótkiego okresu też się zdarzało, że no, nie nadążyli legislatorzy. No, cały problem polega na tym, że bardzo słaba jest legislacja w resortach. I to do dziś jest. Tam nie chcą ludzie pracować. On, on w każdej kancelarii zarobi w Warszawie <laughs> multum pieniędzy, prawda? Więc to jest gdzieś jak, jakiś tutaj też smaczek, można powiedzieć, związany z budowaniem. Poza tym legislator to jest naprawdę duża wiedza. Nie mamy zbyt wielu przygotowanych legislatorów.
Poznaniu.
Na mnie, na ciebie jeszcze od
Ciekawe, że